Na pięciu kontynentach. W ponad czterdziestu krajach. trzysta dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biznesowej, ponad sto trzydzieści tysięcy doradców zdrowego stylu życia, siedemset sześćdziesiąt milionów sprzedanych produktów, osiemdziesiąt milionów zadowolonych klientów, ponad sześćdziesiąt pięć milionów prezentacji rocznie, dwadzieścia pięć lat ciągłego rozwoju. Zepter International to międzynarodowy holding, którego siedziba znajduje się w Szwajcarii. To jedna z pierwszych firm na świecie, która zwróciła uwagę na zagrożenia dla zdrowia człowieka we współczesnym świecie. Od dwudziestu pięciu lat Zepter, szerząc misję zdrowia, podnosi poziom jakości życia milionów ludzi na całym świecie. Promowanie zdrowego stylu życia, profilaktyka zdrowia, pielęgnacja urody i dobrego samopoczucia za pośrednictwem produktów przyjaznych środowisku, budowanie proekologicznej postawy wśród naszych klientów to długoterminowe zobowiązania firmy Zepter International. Powstałe w wyniku dwudziestu pięciu lat nieustannych naukowych badań i technologicznego rozwoju, produkty Zepter stanowią unikalny system, który oferuje kompletne rozwiązania dla zdrowego stylu życia. Wszystkie produkty Zepter zaprojektowane zostały zgodnie ze standardami najwyższej jakości i przy wykorzystaniu najnowocześniejszych technologii. Wyróżnia je doskonała jakość wykonania i wspaniałe wzornictwo. Produkty Zepter zostały podzielone na następujące brandy. Zepter Medical. Innowacyjne urządzenia medyczne oraz produkty do pielęgnacji zdrowia i urody. Bezkonkurencyjne zarówno w profilaktyce zdrowotnej, jak również jako metody leczenia i terapii. Co więcej, wyznaczają nowe granice w dziedzinie zdrowia i pielęgnacji urody. Zepter Home Art. Kolekcja Masterpiece to unikatowy, opatentowany system do zdrowego i szybkiego gotowania, prawidłowego przygotowywania żywności, jak również bezpiecznego jej przechowywania i eleganckiego serwowania dań wykorzystywany na całym świecie. Zepter Home Care. Rewolucyjne, profesjonalne urządzenia domowe umożliwiające idealne, szybkie sprzątanie, dezynfekcję, oczyszczanie wody i powietrza. Zaprojektowane z myślą o przywróceniu czystości w Twoim domu oraz uczynieniu z niego zdrowego, bezpiecznego miejsca dla Ciebie i Twojej rodziny. Zepter Cosmetics. Naukowo zaawansowane szwajcarskie kosmetyki pielęgnacyjne oraz linia kosmetyków do makijażu stworzone w oparciu o aktywne składniki charakteryzujące się właściwościami pielęgnacyjnymi i leczniczymi, które zapobiegają efektom przedwczesnego starzenia się, stworzone z troską o Twoje zdrowie i urodę. Zepter Luxury. Prestiżowe szwajcarskie zegarki, przybory do pisania, biżuteria i luksusowe akcesoria do dekoracji domu. Te luksusowe kolekcje są precyzyjnie i nadzwyczajnie dopracowywane w najdrobniejszym szczególe, dzięki czemu stanowią majestatyczną deklarację stylu.
Dziś w siedmiu fabrykach zlokalizowanych w Niemczech, Włoszech i Szwajcarii powstają setki najwyższej jakości urządzeń domowych, które służą użytkownikom na całym świecie w imię zdrowia i urody. Jesteśmy dumni z naszych produktów, ich oryginalnego wzornictwa i zaawansowanej technologii. Czerpiemy przyjemność z naszej pracy i szanujemy tych, którzy pracują z nami. Oferujemy każdemu rozwiązania dla dłuższego i zdrowszego życia oraz możliwość odniesienia sukcesu, na jaki zasługują. Każdemu dajemy szansę, by mógł stać się częścią rodziny Zepter wielkiego sukcesu i naszym partnerem w szerzeniu misji zdrowia. Zepter. dwadzieścia pięć lat doskonałości. Żyj z Zepter! Żyj zdrowo. Żyj dłużej.